Dzień dobry, zapraszam na kolejne zajęcia. Powitajmy się. Na zajęcia przyszła pora, więc już wszystkich tutaj wołam i dzień dobry mówię Wam. Tram, tam, tam, tram, tam, tam. Na początku zajęć wysłuchajcie uważnie krótkiego wiersza, podczas którego będę wykonywała określone czynności właśnie z tego wiersza. Zaczynamy.
Tuż za szkołą, bardzo blisko, a dokładnie na boisku, kiedyś Jurek tam wyrzucił poplątany stary sznurek, a nazajutrz obok sznurka od banana spadła skórka, wyrzucona przez Karola. Tam też wkrótce Jaś i Ola wyrzucili bez wahania swoje torby po śniadaniach, stos papierków po cukierkach wysypała tam Walerka, na papierki spadła ścierka, jakaś pusta bombonierka i od lodów sto patyków, pustych kubków, moc z plastików. Ot tak, od sznurka Jurka wnet urosła śmieci górka, a z tej górki wielka góra, której szczyt utonął w chmurach. Nie ma miejsca na boisko, lecz śmietnisko mamy blisko.
Zobaczcie, z naszego pięknego boiska powstała wielka sterta śmieci. Jak myślicie, w jaki sposób to się stało? W jaki sposób nasze boisko zmieniło się w śmietnik? Zobaczcie, kto pierwszy wyrzucił ten brzydki, poplątany sznurek? Był to Jurek, tak? Jurek wyrzucił sznurek. A czy wiedział, że jak wyrzuci ten sznurek, to się stworzy takie wielkie wysypisko śmieci? Chyba nie do końca o tym pomyślał, prawda? Bo każdy, zobaczcie, z dzieci, które wystąpiły w naszym wierszu, dorzuciło swoje śmieci i powstała taka sterta śmieci na boisku. A jeżeli dłużej by to trwało, to zobaczcie, mam takie dwie ilustracje, w jaki sposób mogłoby się zamienić nasze boisko, aż w takie duże wysypisko śmieci. Posegregujemy teraz te wszystkie śmieci podczas słuchania piosenki. A także zauważcie i zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób jeszcze możemy dbać o naszą przyrodę i naszą planetę. Uwaga, zapraszam do oglądania i słuchania piosenki.
Bu, bu, słodziak rzuca papier na bok plastiku, to łobuz. Wcale nie, bu, bu. Segregować trzeba śmieci, więc sortujcie śmieci, dzieci. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochamy. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany.
Strych, strych, gasi światło, strych, strych, słodziak łatwo będzie starszy. Wcale nie, wcale nie, strych, strych. Niech na darmo się nie świeci, oszczędzajmy światło dzieci. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Kap, kap, już nie kapie, ktoś zakręcił i się drapie, czy to psikus? Wcale nie, wcale nie, stop, stop. Bo nie leje wody tyle, kiedy zęby słodziak myje. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany. Jesteśmy słodziaki, o ziemię naszą dbamy, o wodę, powietrze i domek nasz kochany.
Już podsumowując nasze zajęcia, chciałabym Was zapytać, czy usłyszeliście w piosence, w jaki sposób jeszcze możemy dbać o naszą planetę? W pierwszej zwrotce było o segregacji śmieci, w drugiej o oszczędzaniu prądu i energii, a w trzeciej o oszczędzaniu wody.